Za moimi plecami swój urząd sprawuje szef naszego miasta. A co by się stało, gdybyś ty był burmistrzem? Masz pieniądze, władzę, możliwości, znajomości. Co robisz w Pszczynie?
Usuwam straż miejską.
Może większa promocja jeszcze miasta. Ściągać turystów, bo jest naprawdę co tutaj oglądać.
Komunikację miejską bym poprawił, bo tu jest strasznie licho z tym.
No na pewno by było lepiej jak teraz jest.
Pensję podwyższył.
Swoją, tak?
No a czyją?
Zrobiłbym powoli remonty wszystkich dróg zamiast łatania tego bez końca.
Otwieram się na propozycje ludzi. Co oni myślą, czego oni chcą.
Dużo nawierzchni jest niestety bez asfaltu, szczególnie miejsca parkingowe.
Niewiele można zrobić, bo to jest bardzo niewielki teren.
Kręgielnia na przykład też całkiem dobry pomysł by był, albo nie wiem, bilard.
Przy nowych inwestycjach szczególnie, żeby były bardziej przemyślane, żeby się nie robiło takich rzeczy jak na przykład remont ulicy Bielskiej.
Uprościć biurokrację maksymalnie. Iść do przodu z tym wszystkim.
Wydaje mi się, że tam zaoszczędzono kilka groszy i nie zrobiono tego porządnie, bo nie pozostawiono pasa do skrętu w prawo na jedynkę, gdzie samochody, które jadą prosto czy w lewo, blokują to skrzyżowanie.
Na pewno chciałbym dla miasta jak najlepiej, prawda, i dla jego mieszkańców.
Nie dopuściłbym do wycinki takiej potężnej, na taką skalę wycinki drzew, nawet na terenie parku.
Troszkę bym pozmieniał, troszkę się dzieje, no ale jest to troszeczkę zbyt wolno.
Jeśli ja bym był burmistrzem, to bym pomógł ludziom ogólnie, nie?
Przede wszystkim musiałem się zapoznać z przepisami, które otrzymuję, żebym zgodnie z przepisami <laughs> pracował.
Pierwszą rzeczą, co bym zrobił, to bym zburzył te stare baraki, co są, jak się do Okeja idzie.
Proszę pana, przede wszystkim bym zadbał tu o park, bo bardzo dużo ludzi przyjeżdża.
Zatrudniłabym pomoc domową z pieniędzy podatników.
Połatać by było trzeba dosłownie, dosłownie, dosłownie wszystkie drogi. Na przykład.
Zrobienie właśnie jakiegoś festiwalu, czegoś takiego, co właśnie rozkręca gospodarkę, tak?
Za stary już jestem, nie? Jestem stary piłkarz Pszczyny, Iskry Pszczyna i tak dalej.
Wyżywienie zapewniłbym biednym, no mieszkania, żeby mieszkali gdzieś, nie?
Należałoby zmienić świadomość ludzką, bo ludzie muszą mieć potrzebę turystyki.
Wspomogłabym edukację muzyczną w ognisku.
Za pomocą właśnie Bractwa Rycerskiego nakręcić jakiś właśnie film reklamowy, który by skłaniał ludzi do właśnie zainteresowania się historią.
I my będziemy w telewizji?
W pszczyńskiej telewizji.
Aha.
Fajnie, nie wiedziałem.
I żeby było wiele sklepów z zabawkami.
<laughs> To by wszystkie dzieci chciały, nie? Ale powiedz, szkoły są fajne, szkoła jest fajna, nie? No.
Fajna.
Ważną rzeczą, bo też mi przypomniałaś, jest kontakt burmistrza z mieszkańcami, żeby był zaufaną osobą, a nie taką, która przychodzi znikąd.
No i chciałam, żeby nie było schronisk dla psów, bo wtedy tam je zamykają, no i chciałam, żeby...
Aha, to żeby ludzie bardziej dbali o pieski.
Przede wszystkim porządek, podstawa i sport.